Witam o poranku, panowie i panie, siema! Partnerem dzisiejszego filmu jest strona Secret Ball, gdzie przy zakupie boksów piłkarskich możecie użyć kodu ZALEWSKYY5, da wam on 5% zniżki przy zakupie. Czym jest Secret Ball? Przechodzimy sobie na stronę, link oczywiście macie w opisie. Są to tak zwane boksy z koszulkami piłkarskimi, gdzie nie wiecie, jaka jest zawartość waszej paczki. Moim zdaniem super sprawa, jeżeli chodzi o przykładowo prezenty, upominki, wszystkiego rodzaju, słuchajcie, niespodzianki. Najważniejsze jest to, że nie wiecie, co jest w środku. Możecie sobie oczywiście w zależności od danego boksa wykluczyć klubów, których przykładowo nie lubicie, ale będzie to się wiązało oczywiście z wyższą ceną. Mamy tutaj oferty premium, standard, nameset. Przelecimy sobie każdą po kolei, różne rozmiary, także dla każdego myślę, że coś się znajdzie. Są oczywiście również rzeczy dla kobiet, dla par. Tutaj mamy oczywiście Mystery Box Junior, czyli mniejsze rozmiary dla mniejszych gagatków. Serdecznie polecam. Strona Secret Ball z kodem oczywiście ZALEWSKYY5, 5% zniżki przy zakupie. Przechodzimy do odcinka. No punktualnie jak zawsze, panowie. Witam serdecznie o 9, również punktualnie 00. Jak mi mama dała misję, żeby iść w kalesonach do szkoły, jak była zima i byłem mały, no to nie, no to na narty jeździ banan? Ale to jest za jakaś rozrywka premium, przepraszam bardzo? Zobaczysz, jak będziesz w moim wieku, to pierwsze co będziesz zakładać? Mordziu, ja już jestem, panowie, ja mam mentalnie ze 40 lat. Na. Ej, jest droższa Renard czy Swanson, panowie? Sigmy na desce, a banana na nartach, pozdro? Chłopie, miałem narty, jak byłem mały, bo robiłem skoki narciarskie przed domem. Drugi pik. O, 90 Harry Kane. Siema Leo Piłkarzyk, ja też mieszkałem w ogóle w takim miejscu, że była Elo Herigo, właśnie otwieramy, stary. Ja byłem w takim miejscu, mieszkałem, że była taka grapa, ale obok tej grapy, obok tej takiej powiedzmy, takiej najstromszej, to był potok, nie? I był stary, była skarpa do potoka. I pamiętam, że kiedyś ogólnie zawsze z moim sąsiadem, z moim braciakiem Foką, jeździliśmy sobie na sankach, robiliśmy wyścigi. I pamiętam, że on się raz wdupcył, nie? Sanki do potoka, a on stary ten, on się trzyma drzewa, nie? Ja pamiętam, że po Mańka poleciałem, mówię: Maniek! Tata! Foka wpadł do potoka! Ja mówię, no nie, no to takie jaja generalnie były. Ajajaj. Team of the Week, karta piłkarska 8-3, Gullit. Maj na czasie nie wracaj do domu? Jak ja przecież jestem u siebie teraz. Samochodem? Ej, kuligi były super, nie? A teraz, kiedyś, słuchajcie, to się wiecie, zbierało całą wieś po to, żeby w 15 osób pojechać kuligiem za samochodem, a teraz jedny kulig, jaki znają te pyśki z podstawówki, to jest: ona lubi kulig, ona lubi śniega średnio, pyta się, czy idziemy na kulig. No i niestety taka jest różnica, panowie, różnica pokoleń generalnie, niestety. Tak to właśnie jest. Druga karta piłkarska Team of the Week, 383+. Dobrze, nie leci Hansen, bo poleci u mnie, coś czuję.
A jak się pisze jabłko, na którym się zjeżdża tak samo jak to do jedzenia? Bardzo możliwe, mistrzu. 75. O! Ktoś dobry. SP! Co to jest? Bonmati, powiedz, jakaś Bonmati? Nie. Tera Beleira, no. Teresa? 7,5 plus razy 50. O, z walkoutem? O, proszę, i z fansą wjeżdża. A jeśli chodzi o mycie śniegiem, to ty myłeś, czy byłeś myty? To jest jakieś dziwne pytanie. Siema, Gawrylaku. Grać Leonem z grania czy sprzedać? Najlepiej go stary z Quickselluj, nie? SBC Master, a nie jakiś Tinder, a nie jakiś Grinder, a nie jakiś Grinder, człowieku. Elegancko. Trafiłem Girouda z tego, pozdro. A Giroud ma nową kartę w tym, w drużynie? Jest tego Van Dijk, to trafmy coś też dobrego. Pyk. Walkout, okej. NK. Aj, Efcia Pajor. Efcia Pajor, Efcia Pajor. Oj, Karczał jeszcze! Ej, Karczał jest bardzo dobra akurat. Jaki foder w ogóle. Czy Karczały to nie wiem, czy jest foder. Ulepsze nagrody na głównym koncie, Liga Elitarna, ulepszenie. Było jak to wbijaliśmy top 100 na świecie, więc mam nadzieję, że odda. To jest tak zwany czysty grindzik. Więc na sportowo 75 tysięcy monet, paczki już znamy, piki, panowie, predykcja pika i jaki overall z tego, nie? 8-8 Endler, 8 ósemeczka, XD. Jest Ter Stegeno, czyli mamy, słuchajcie, piki bramkarskie. Czy one są coś w ogóle warte? Bez walkoutu oczywiście, bez walkoutu, bo ja niestety szczęścia w paczkach nie mam. Leci kto? Daiki Ito. Siema Rysiu. Okej, paczka piłkarska Team of the Week 8-3+. Hansen stoi! Nie, no przecież to była Hansen. Ja widziałem po posturze, że to była Hansen. Naprawdę. No to nie jest Hansen niestety, nie. To nie jest niestety Hansen, to jest, uwaga, Freigang. Szkoda, bo leci człowieku. Oj, oj, oj. No i kto to jest? Dragusin. A. Esio do Toty praktycznie? Ej, on coś jest warty, on ma staty w ogóle nie najgorsze. Bez specjalnej karty. Z walkoutem, całe szczęście. SPD. Niemcy. Niemiecka Bundesliga. Bayern München.
Okej, no jest Kingsley Coman. Jadą koty, bez specjalnej. Z walkoutem i uwaga, Bramkier. Alisson. Ederson. A z double walkoutem? Nie. Panowie, no i po to graliśmy te rivalsy w elitarnej? No jest tak jest, a daje mi coś warty? No coś tam jesteś warty, Ryjku. Nie będziemy, słuchajcie, zasłaniać ikony, bo to jest pierwsza ikona, maksymalnie 8,7 overall na głównym koncie i o to chodzi. Zaczynamy i rozkręcamy ten biznes. Trochę szybko, ale mniejsza z tym. Dajcie znać na czacie waszą predykcję i otwieramy. Jedziesz, Włochy. Elo. Ej! Będzie na testy! Będzie na testy call! Będzie na testy call! I można sprzedać Mendiego. On jest chyba całkiem niezły. On jest chyba całkiem generalnie niezły. Paka za 100 koła. 8,4 plus na Road to Glory. Tutaj można coś trafić. Mam 300 koła budżetu na zmiany. Okej, z walkoutem. NK? Lautaro? Ej, on nie będzie zły. W sensie, nie wiem, czy mi się do składu przyda, ale na ławeczkę nawet czy coś? To jest niewymienne, ale zawsze coś. Zawsze fajnie. No odpalimy ją po narodowościach, bo generalnie Zola ma 8,7? Ej, Zola ma 8,7 w ogóle, to jest zajebista karta. Tylko nie Dania. Okej, nie ma Danii, nice, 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 nice. Okej, Veron to nie jest i Crespo też to nie jest. Powiedzcie, że to nie jest Anglia, bo jak to nie jest Anglia, to może być coś dobrego. Najważniejsze. Ej, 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 ej! Jest Barnes! Moim zdaniem nie jest najgorszy, jak na Road to Glory? Nie jest najgorzej, na jedną ligę weekendową. No za tego Sainta będzie chyba, bo ten Saintior to jest taki średniak, na ławeczkę bardziej. Goat na NK? Nie no, Goata już jest gołcica, stary. Dobra, no to idziemy montować. O, zadania jakieś odblokowałem. Punkty przełomowe, to może jakaś paka fajna. I foder, błagam, mistrzostwo transferowe, nie? Ale monety. O, no i teraz gramy. Tylko pokażcie mi moich wojowników. Ale fart. Siema bezpiecznik. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no.
Nice! Fajnie, że ten. No do Udogie, ale fajnie zagrałem w ogóle. Fajnie, fajnie zagrane. Ale siekła w ogóle ta Smithica. Problem jest dalej taki, mam wrażenie, że chodzi o zawodników w polu karnym, nie? Dzięki dziku za mecz. Fajnie se klikasz. Hansen jest potrzebna pod trivelki. Marzenie to jest taki skład, jak miał taki skład, to jest ogólnie... Jakbym taki skład miał, to jest marzenie. Naprawdę, to jest... No nic więcej nie muszę mieć, nie? Serio. Ewentualnie Valverde do środka za De Jonga. I jest ten, jest składzior, czy jakbym był prosem. No ale no, jest taka różnica, że... A jakaś N-ka obecnie za dwie banie? Nie ma N-ki żadnej za dwie bańki? To jest w ogóle dla mnie przerażające w tej grze, że jaki to jest div. Napadziory, no. Nie ma napadziora trzyku do dwóch baniek. No jest Cantona niby, nie? Ale chcemy Cantoną pykać. E to jest w sumie. Butragueño też fajne na R1. Ewentualnie skończy się tak, że zostawimy sobie ten skład, który jest, bo tym składem wbijaliśmy już. Wbijaliśmy jakby 15-0, on jest good enough. Ale ten... Ale Cruyff to jest ten, ale Cruyff to jest inna liga, stary. To przecież to jest zupełnie... Mnie na Mbappé nie jest super na Cruyffa, jak on 6 baniek kosztuje.